Kluczowy temat. Zaprasza Piotr Barełkowski.
Witam Państwa bardzo serdecznie w ten piękny wielkopolski poranek. Ze mną w studio jest osoba, dla której dziś wyjątkowo słońce świeci jasno. Proszę Państwa, z nami w studio profesor Tomasz Sójka, prawnik, adwokat, wykładowca U A M, były członek Rady Nadzorczej Giełdy Papierów Wartościowych. No, wszystko to brzmi jak marmur. Witam, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ale ja nie wyjaśniłem, dlaczego dla pana szczególnie słońce świeci dzisiaj, a może już od jakiegoś czasu. No bo oto pokazało się, a jest pan w Wielkopolsce, w Poznaniu, koordynatorem ruchu Szymona Hołowni Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Pokazały się badania za maj, badania opinii publicznej, sondaże, które zebrał Marcin Palade, ekspert w tej materii. I z tych badań wynika, że drugi rezultat w Polsce, proszę Państwa, drugi rezultat w Polsce ma właśnie ruch Szymona Hołowni Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, który, który pan profesor prowadzi w naszym mieście, w naszym regionie. Ale, ale proszę Państwa, to nie jest wszystko. Otóż jest takie jedno miejsce na ziemi, gdzie ruch Szymona Hołowni uzyskuje najlepszy rezultat na świecie. I wiecie Państwo, co to jest za miejsce? Panie profesorze, pan się orientuje?
Poznań.
Tak.
Okręg trzydziesty dziewiąty. Tak, przynajmniej według tych, według tych sondaży podchodzimy do nich z ogromną pokorą, ale to jest dla nas też no, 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 ogromny zastrzyk entuzjazmu i, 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 i takiego poczucia odpowiedzialności za zaufanie, za którym jesteśmy obdarzani, chociaż oczywiście to są tylko sondaże, to raczej jest sygnał do, do jeszcze cięższej pracy. Natomiast gdyby szukać przyczyn takiego stanu rzeczy, to ja bym powiedział, że poznaniacy, Wielkopolanie zawsze byli skłonni zaufać programom politycznym czy propozycjom politycznym, które są umiarkowane i rozsądne, o tak bym powiedział.
Właśnie.
Z jednej strony łączące wrażliwość społeczną, klimatyczną, z pewnym rozsądkiem gospodarczym i ekonomicznym, bo, bo na tym nam też zależy. I, i, i za to zaufanie jesteśmy bardzo wdzięczni i jak mówię, jest to dla nas duże, duże wyzwanie. Inna sprawa, że to ludzie są po prostu zmęczeni polityką taką, jaką widzimy, która jest skoncentrowana na sobie, która zajmuje się sobą tylko i wyłącznie, kopaniem po kostkach, przeciąganiem liny. Polacy chcą, Polki i Polacy chcą rozwiązywania realnych problemów przez politykę.
No właśnie. Realny problem.
To, żeby państwo realnie działało. I tym my się zajmujemy, na tym się koncentrujemy, więc, my, więc wydaje nam się, że ten program zyskuje akceptację.
No tak, rzeczywiście to, co pan powiedział, brzmi bardzo rozsądnie. Tyle, że wszedłem na państwa stronę i właśnie próbowałem doszukać się tych mocnych argumentów programowych, o których pan profesor był łaskaw powiedzieć. No i No i nie znalazłem ich. Może pan mi pomoże. To, co znalazłem, to tylko znalezienie miejsca dla Kościoła, że, że Kościół musi mieć swoje miejsce. To, to, to jest wytłuszczone na państwa stronie internetowej. No bardzo przepraszam, jako zwykły obywatel tą drogą sta- starałem się pozyskać informacje o państwa programie, więc, więc krótko mówiąc, znalezienie miejsca dla Kościoła, no i, i, i sporo o sprawach klimatycznych.
Wszystko...
A, a pana zdaniem, co jest, co jest tym właśnie mocnym argumentem, tym najsilniejszym uderzeniem? Czy, czy sprawy znalezienia miejsca dla Kościoła?
<clears throat> To jest jeden z problemów, które w tej chwili są społecznie bardzo istotne, bardzo ważne. Natomiast chciałem od tego zacząć, że tak naprawdę my otwieramy czy, czy, czy pokazujemy Polsce nasz, nasz program, rozkładając to na pewne elementy. W związku z czym mamy też obok problemu rozdziału Kościoła i państwa. Oprócz projektów klimatycznego, zielonego szlaku i, i pomysłu na mądrą transformację klimatyczną, która jest z jednej strony niezbędna, a z drugiej strony wymaga ochrony dla tych, którzy będą przez nią najbardziej dotkliwie dotknięci. Po trzecie, mamy już ogłoszony i tu to stąd, pewno, pewne, stąd zapewne wiąże się pewien kłopot, a mianowicie my mamy odrębne strony dla poszczególnych elementów programu, tak jak one są otwierane, w związku z czym mamy na przykład program dla służby zdrowia, który już został ogłoszony. Szykujemy, za chwilę pojawi się program, nasz program dla edukacji, za chwilę też pojawi się nasz program gospodarczy. Także pozwalamy sobie przekazywać ten, ten, ten nasz projekt, rozkładając to na różne elementy, przy czym oczywiście też w każdym momencie, w każdym, przy każdym spotkaniu my głosimy tą Polskę taką, jaką chcielibyśmy ją widzieć, czyli demokratyczną, praworządną i sprawiedliwą, a, a to wszystko zakłada, zarazem zakłada, że to chodzi o Polskę, która jest zasobna, która się rozwija gospodarczo.
No, no, no właśnie.
Ta, taką,
Porozmawiamy o tej Polsce. No właśnie, w oczekiwaniu na ten program, który, jak pan mówi, będzie się pojawiał, porozmawiajmy o tej Polsce, bo no, jeszcze wracam do sprawy tego, co odczytałem na państwa stronie internetowej. To, co piszą państwo o służbie zdrowia, no to są różne dodatki, prawda? Piszą państwo, że tu trzeba dodać, tam trzeba dodać, no ale to każdy wie chyba i rozumie. Tu nie ma nic przełomowego, tu państwo nie wskazują, skąd wziąć i jak to zorganizować, tylko państwo mówią o, że, o różnych potrzebach. No też nie zauważam w tym, bardzo proszę o wybaczenie, ale nie zauważam w tym jakiegoś <laughs> programowego korzenia. No dobrze, ale, ale porozmawiamy o tej Polsce, bo tak, tak.
ja Jeżeli chodzi o służbę zdrowia, to ja bym powiedział trochę tak, że to jest właśnie ten kłopot. To znaczy ja zakładam, że tam są jednak rzeczy bardzo, bardzo precyzyjne. Od zwiększenia nakładów na służbę zdrowia przez jej informatyzację, poprzez całą masę rozwiązań szczegółowych, bo cały problem polega na tym, że realna polityka to nie są fajerwerki, które nam, które nam partia rządząca serwuje w Polskim Ładzie, to nie są komiksowe obrazki i memy, to są realne, konkretne rozwiązania. Więc jeżeli chcemy realnej polityki, no to niestety będziemy, tak jak nasz program w, w sprawie służby zdrowia, będziemy dostawać grube skoroszyty bardzo szczegółowych rozwiązań, na przykład jak wynagradzać lekarzy i pielęgniarki, żeby oni chcieli w Polsce pracować, a nie uciekali na zachód. I to są realne problemy, z którymi my chcemy, z którym, które my chcemy załatwić dla Polaków po to, by nie musieli oni płacić za służbę zdrowia, bo w tej chwili ten system po prostu nie działa.
Rozumiem, panie profesorze, no ale przyzna pan, że Polski Ład absolutnie zakasował państwa <laughs> propozycje w górę. Tam są, tam jest mowa o siedmiu procentach
Nie, nie przyznam. Nie, nie przyznam. Polski, Polski Ład jest przede wszystkim P R-owym fajerwerkiem o precyzji komiksu.
na służbę zdrowia.
Są tam, więc są tam rzeczy oczywiście, które, które są, nikt, z którymi nikt rozsądny polemizować nie będzie i zasadniczo wszyscy je popierają. Takie jak zmniejszenie obciążeń podatkowych dla, dla najgorzej zarabiających, takie jak podniesienie wydatków na służbę zdrowia.
Dają jeszcze więcej niż wy, prawda? Wypadacie tutaj skromnie, wypadacie tutaj skromnie, bo dają jeszcze więcej niż wy, prawda?
Natomiast po,
No i, no i jak tutaj rywalizować programowo? No nie wiem, bo też nie macie takiego konkretu.
znaczy, cały problem <laughs> Cały problem właśnie polega na tym, że oni, że oni podają y, tylko te rzeczy, które są nieszczególnie kontrowersyjne, natomiast problem, problem zaczyna się, gdy spojrzy się na drugą stronę tego równania, to znaczy jak finansować zwiększone wydatki na służbę zdrowia i tam nagle pojawia się cała masa obciążeń dla klasy średniej, która jest jednocześnie siłą napędową rozwoju polskiego.
Mhm.
Jak my chcemy, nie wiem, reformować służbę zdrowia, jeżeli jednocześnie będziemy obciążać podatki, zwiększać podatki, dla, które płacą lekarze i, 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 i pielęgniarki.
Z całym szacunkiem,
Tego się nie rozwiąże w ten sposób.
święte słowa, święte słowa, panie profesorze, tyle, że wy też nie podajecie niestety <laughs> źródeł, czy wy nie podajecie źródeł, skąd wziąć. A, a też przypomnę, że jest opublikowana ostatnia w zesz- wczoraj bodaj korekta do Polskiego Ładu, która zakłada jednak pewne zelżenie opłat, szczególnie dla ryczałtowców, pan wie,
Ale tak, tak, tak się właśnie, tak się właśnie robi złe podatki, zły system podatkowy, kiedy pierw, pierw kształtuje się go w sposób niedobry i bezsensowny, po czym wprowadza się całą masę wyjątków luk.
obniżają tę składkę.
Jedynym, kto na tym skorzysta, to ja panu powiem, to są moi, pre, moi, że tak powiem, koledzy po fachu, doradcy podatkowi. Oni się będą zajmować przeprowadzaniem ludzi przez pole minowe systemu podatkowego, które planuje zrobić PiS, to znaczy jednocześnie dokręcamy śrubę klasy średnią wielkomiejskiej inteligencji, która zarazem ma być motorem napędowym dla, dla Polski, a z drugiej strony potem wprowadzamy, żeby osłodzić jakoś te wszystkie zmiany i żeby już się nikt z tym nie mógł połapać, wprowadzamy siedemdziesiąt cztery różnego rodzaju ulgi, przez które, żeby przejść, potrzebować będziemy dobrego, dobrze płatnego doradcę podatkowego.
Ja, ja się zgadzam z panem.
Tak się nie robi dobrego systemu podatkowego.
Ja się zgadzam z panem akurat i rozumiem, co pan mówi, no ale w oczekiwaniu ciągle na państwa propozycje pozostaje nam być takimi no, nie, niedowartościowanymi, no bo tych waszych propozycji nie ma, więc, więc tutaj pozostaje nam
Znaczy one są, one są konkretne. My na przykład uważamy, jesteśmy zwolennikami sensownego podatku cyfrowego.
proponuję,
Sensownego podatku cyfrowego to znaczy takiego, który nie bije w polskie media. I jeszcze raz nie, przepraszam, bo tu jesteśmy, jeszcze raz nie wzmacnia monopolu mediów kontrolowanych przez państwa, ale takiego, który chroni tradycyjne media, które mają swoją bardzo ważną rolę do, społeczną do spełnienia, a jednocześnie pozwala nam pozyskiwać środki spod, od światowych dużych cyfrowych gigantów. Tylko tu uwaga, jest jeden kłopot. Żeby, żeby wprowadzić sensowny, dobry podatek cyfrowy, potrzebujemy współpracy. Do tego trzeba siąść w Europie do stołu.
jasne, jasne, panie profesorze, no ale
Natomiast póki co my jesteśmy z wszystkimi skłóceni i nikt nas nie traktuje w Europie poważnie, bo, bo, bo jedynym sojusznikiem PiSu jest Viktor Orban i, i, i to jest miejsce, w którym się znajdujemy.
jasne, jasne, panie profesorze, no tylko tyle, że my ciągle nie mamy propozycji z państwa strony. Może i diagnoza pana sytua- przedstawiona przez pana diagnoza sytuacji jest sensowną, mo- może nawet, ale no wie pan, no mówi pan na dosyć dużym poziomie ogólności, nie przedstawia pan konkretów, a przypominam państwu, że jednym z ważnych powodów naszej rozmowy jest to, że my rozmawiamy dzisiaj w Radio Poznań z człowiekiem, który być może będzie rządził naszym miastem, naszym regionem, no a może i naszym krajem, co wynika z tych wstępnych sondaży, które się pokazują. Coraz więcej z tych sondaży, więc, więc myślę, że może trochę mało pan konkretów daje. Natomiast ta, ta, taka jest moja opinia, może państwo się nie zgodzą. Natomiast konkrety słyszymy, słyszymy konkrety też w ustach akolitów pana Szymona Hołowni, czyli na przykład pana Darskiego, wel Nergala, naczelnego satanisty R P, który był łaskaw wczoraj bardzo,
Nie, nie, nie kojarzę, żeby to był akolita pana Szymona Hołowni. Przepraszam.
ale on, ale on bardzo mocno,
To jest za daleko, panie redaktor, posunięte sformułowanie.
w takim razie, w takim razie chciałbym je zmiękczyć, no sympatyk, mocny sympatyk pana Szymona Hołowni, który, no ale ta, no tak się też deklarował.
Też nic mi o tym nie... Dla mnie liczy się mój elektorat, dla mnie się liczy elektorat Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w, w Poznaniu.
Ale co to jest za elektorat?
Jest to Jest to elektorat, który jest rozsądny, który, który chce Polski demokratycznej, praworządnej, który chce Polski w Europie.
Ja Ciągle, bo to, bo to posłuchuję, bo no właśnie. Ale bo nie, nie, nie skończyłem, co ten pan, co ten pan Darski vel Nergal tutaj o państwa programie.
I, i tego też my chcemy.
No świetnie, mówi, że bardzo mu się podoba program Szymona Hołowni i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, bo on pokazuje Kościołowi jego miejsce. I teraz, no, proszę mi wybaczyć, ale i z lektury tej strony, i z ostatnich enuncjacji, które się pojawiają, może nieco zbyt eksponowanych, ale jednak no, pokazuje się, że, że wy jedziecie na tym antyklerykalnym koniu i, i, i tutaj twarzą waszej kampanii merytoryczną, a, a propos, no byłby ten bardzo dobry, prawda, Nergal.
O, trzeba powiedzieć, że, że, że trudno jest dogodzić, że tak powiem, w pewnej, w pewnej części mediów, bo z jednej strony Szymon Hołownia oskarżany jest o to, że to tak naprawdę jest klerykał, katolik o, o czarnym podniebieniu.
Dobra, ale kto go oskarża?
Z drugiej strony, bo wobec mnie też takie, takie zarzuty padają, natomiast z drugiej strony twierdzi się, że jesteśmy antykościelni, antyklerykalni.
Ja nie...
Nie. To, co my chcemy, to, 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 to stan, w którym państwo i Kościół żyją swoim, swoim życiem.
Ale
Są sensownie, w sposób przyjazny odseparowany i szczerze powiedziawszy, ja to mówię jako katolik, któremu zależy na, na dobru Kościoła.
mówi pan to jako katolik i też jako katolik
Problem polega na tym, że za, jak to kiedyś ksiądz Richard John Newhouse mówił, za sojusz Kościoła z tronem, to Kościół budzi się następnego dnia z kacem moralnym. I tak dokładnie będzie w Polsce.
jest super. Bar- ja, ja, ja znam, rzeczywiście.
Kościół, niestety mamy dużą część księży, która zamieniła...
Czy to ostatnie pytanie, już nam czas ucieka, ja jeszcze chciałem tylko pana zapytać o to, no bo pochodzicie panowie i pan Hołownia, i pan ze środowiska Dominikanów, prawda, bardzo katolickiego, a jednocześnie widzi się was na marszach tych proaborcyjnych, tych za śmiercią, można by innymi słowy.
Tak, tak. To, to, to jest całkowite nieporozumienie.
Jak to wszystko pożenić? Czy to jest miejsce dla Kościoła?
To nie jest, to jest całkowite, to nie są, to nie są marsze, to nie są marsze za śmiercią i to nie są marsze za, e, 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 proaborcyjne.
To jest nie, ale to, to nie byliście wy. To nie byliście. A, to nie żeby mordować.
To są marsze przeciwko złym, niemądrym orzeczeniom Trybunału Konstytucyjnego, które tylnymi drzwiami wprowadzają rozwiązania, które nie mają legitymacji demokratycznej.
Bardzo panu dziękuję. Przepraszam, antena nie jest z gumy. Serdecznie panu dziękuję. Mam nadzieję, że wyjaśniliśmy więcej widzów, widzom, no, czym jest ruch Szymona Hołowni.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do usłyszenia, panie profesorze.
Dziękuję. Do usłyszenia.